Drogi bycie światła, jeśli oglądasz dziś ten film, wiedz, że jest ku temu szczególny powód. Twoi aniołowie stróże mają ważne przesłanie do przekazania. Chcą, abyś wiedział, że w twoim życiu nadchodzi wielka i znacząca zmiana. To przesłanie jest jak delikatny dotyk czegoś większego od nas, łagodnie prowadzący cię naprzód i oświetlający twoją drogę, gdy wszystko wydaje się niepewne. Możesz się zastanawiać, kim jest ta ważna osoba i jaką zmianę przyniesie do twojego życia. Nie martw się, odkryjemy to razem. Wyobraź sobie wszechświat jako ogromną scenę, a swoje życie jako taniec. Każdy krok, który stawiasz, i każdy ruch, który wykonujesz, zostały starannie zaplanowane dla ciebie łącznie ze wszystkimi ludźmi, których spotykasz i doświadczeniami, przez które przechodzisz. Jako twoi aniołowie stróże obserwowaliśmy cię z oddali. Byliśmy obecni w każdej chwili, prowadząc cię bez wypowiadania słowa. Widzieliśmy wyzwania, które pokonałeś, marzenia, które nosisz w sercu i wszystkie kluczowe momenty, które kształtują to, kim masz się stać. Teraz jesteśmy podekscytowani, ponieważ nadszedł czas, abyśmy podzielili się z tobą czymś wyjątkowym. Poświęć chwilę, aby zamknąć oczy i poczuć atmosferę wokół siebie, elektryzującą energię obecną w powietrzu. To wszechświat przygotowuje się, by objawić ci coś cudownego. Czujesz to oczekiwanie. To jak powietrze przed burzą, pełne energii i potencjału. To znak, że coś wielkiego ma się wydarzyć, coś, co może odmienić bieg twojego życia. Ta zmiana jest związana z twoimi najgłębszymi celami i pragnieniami. Pomoże ci osiągnąć i zrealizować rzeczy, o których dotąd tylko marzyłeś. Wszechświat w swej niezmierzonej mądrości przygotował ten moment dla ciebie, ponieważ to właśnie teraz jest właściwy czas. Być może jeszcze tego nie widzisz, ale wszystko, przez co przeszedłeś, przygotowało cię na tę chwilę. Co więc robić teraz? Pozostań otwarty i uważny na znaki wokół siebie. Czasem są one oczywiste, jak niespodziewana okazja czy spotkanie z kimś nowym, kto może odegrać znaczącą rolę w twoim życiu. Innym razem mogą być subtelne, jak uczucie czy myśl, która powraca, zachęcając cię do działania. Pamiętaj, że twoi aniołowie stróże zawsze są przy tobie, oferując wskazówki. Zaufaj drodze, którą ci pokazują. Przyjmij zmiany, które nadchodzą, i przygotuj się na rozpoczęcie nowego rozdziału w swoim życiu.
To jest twoja chwila, aby zabłysnąć, pokazać światu, do czego jesteś zdolny i zacząć żyć marzeniami, które zawsze nosiłeś w sercu. Ktoś bardzo wyjątkowy ma wkrótce wejść do twojego życia, pojawiając się w idealnym momencie, zgodnie z doskonałym rytmem wszechświata. Ta osoba nie będzie jedynie przelotną postacią, jest przeznaczona, by odegrać znaczącą rolę w twojej historii. Pomyśl o niej jak o orzeźwiającym powiewie, który rozwiewa zastane powietrze i przynosi nowe, ekscytujące możliwości. Ta zmiana nie tylko pomoże ci się rozwinąć, ale także przyniesie więcej radości do twojego życia. Wyobraź sobie otwierające się drzwi, odsłaniające ścieżkę ku nieskończonym możliwościom. Ta nowa osoba może pojawić się w różnej formie. Może to być przyjaciel, który wspiera cię i podnosi na duchu, zawsze gotów pomóc ci zobaczyć jasną stronę życia. Może to być mentor, ktoś pełen mądrości i doświadczenia, gotów udzielić ci rad i prowadzić cię przez wyzwania, które nadejdą. A może będzie to partner romantyczny, ktoś, czyja obecność stanie się prawdziwym partnerstwem, gotowym wspólnie odkrywać przygody życia u twojego boku. Ten człowiek znacząco odmieni twoje życie. Ważne jest, aby przyjąć tę zmianę z otwartym sercem i umysłem. Zaufaj, że jego pojawienie się w twoim życiu jest doskonale zaplanowane. Nie przychodzi, aby zakłócać, ale aby wzbogacić twoją drogę, dodać głębi i radości twojej historii. Gdy oczekujesz na tę nową osobę, pomyśl o perspektywach, które wniesie. Rozważ nowe idee, wspólne śmiechy i potencjał nauki oraz wzrostu razem. To katalizator przemiany, punkt zwrotny w twoim życiu, który pomoże ci zrealizować swój potencjał. Przyjmij tę osobę z ufnością i zaufaj procesowi. Wszechświat wie, czego potrzebujemy i kiedy tego potrzebujemy, a jej przyjście nie jest przypadkiem. To część większego planu, kosmicznego porządku, który ma cię poprowadzić ku większym rzeczom. Stojąc przed tymi metaforycznymi otwartymi drzwiami, gotów wkroczyć w królestwo nowych możliwości, pamiętaj, aby zachować odwagę i optymizm. Ta zmiana jest pozytywną siłą, szansą na odnowę i poszerzenie horyzontów. Zachowaj otwartość wobec nieznanego i pozwól sercu być gotowym na nowe więzi. Przyjmij tę podróż z radością i zobacz, dokąd zaprowadzi cię ten wspaniały dar. Z tą osobą u boku przyszłość jest jasna i pełna obietnic. Wyobraź sobie swoje życie jako piękną melodię, która jest właśnie dostrajana, by brzmiała jeszcze pełniej. To jak strojenie instrumentu muzycznego.
aby każda nuta wybrzmiała w doskonałej harmonii. Teraz wyobraź sobie spotkanie kogoś nowego, kto od razu wydaje się być starym przyjacielem. Ta osoba ma wyjątkową mieszankę cech, wspiera cię, inspiruje i kocha w sposób, który podnosi twojego ducha i prowadzi na nowe wyżyny. To połączenie sprawia wrażenie znajomości z dawnych żyć, jest jednocześnie kojące i ekscytujące. Jednak przyjście tej osoby może przynieść zmiany, które nie będą łatwe. Możesz stanąć wobec wyzwań, gdy twoje życie się przeobrazi, ale pamiętaj, że stawianie im czoła razem wzmacnia więź i nadaje jej głębszy sens. To kluczowy moment, w którym twoja wewnętrzna siła i odporność zostają wystawione na próbę, ale masz wszystko, by pokonać każdą przeszkodę. Twoi aniołowie stróże zapewniają cię, że masz w sobie wystarczającą moc, by przetrwać każdą burzę. Zaufaj sobie, zaufaj większemu planowi życia i zaufaj tej nowej osobie, która właśnie pojawiła się w twoim świecie. W miarę jak wspólnie będziecie podążać przez ten nowy rozdział, otwarta i szczera komunikacja okaże się niezbędna. Rozmawiajcie o wszystkim, o swoich myślach, marzeniach, lękach. Ta otwartość nie zawsze jest łatwa, oznacza bycie wrażliwym, pokazanie swojego prawdziwego ja, wraz z wątpliwościami i obawami. Jednak to właśnie ta wrażliwość tworzy głębokie i autentyczne więzi. Dzieląc się swoim prawdziwym ja, zapraszasz tę osobę do lepszego zrozumienia ciebie i pełnego wsparcia. Ona jest gotowa iść przez życie razem z tobą. Będzie obecna w trudnych chwilach, podając pomocną dłoń, gdy będziesz zmagał się z przeciwnościami, i stanie u twego boku bez względu na okoliczności. Podzieli też twoją radość i będzie świętować twoje sukcesy z autentycznym szczęściem. Jej obecność w twoim życiu jest darem, przyjmij go. Pozwól, by wasze światy się przeniknęły i sam również stań się częścią jej świata. Tworząc taką więź, budujesz potężne i wspierające połączenie, które poniesie was przez wzloty i upadki życia. Razem możecie stawić czoła wszystkiemu, stając się silniejszymi i bliższymi sobie, niezależnie od tego, co przyniesie los. Pamiętaj, twoja podróż nie polega tylko na dotarciu do celu, ale na rozwoju i nauce u boku kogoś, kto naprawdę się o ciebie troszczy. Wszechświat działa z niezwykłą precyzją, a wszystko, co nas spotyka, także przypadkowe spotkania, jest częścią większego planu, stworzonego specjalnie dla naszego życia. Rozpoczynając ten nowy rozdział, miej oczy otwarte na małe znaki i znaczące wydarzenia. Są one jak drogowskazy na twojej ścieżce, pomagające ci odnaleźć właściwy kierunek. Zwracaj uwagę na ciche głosy wewnątrz siebie, na swoje instynkty i serce. A teraz, droga duszo, aniołowie objawiają, że to jest czas, abyś w pełni objął nadchodzącą przemianę. Osoba, która wkrótce wejdzie w twoje życie, jest darem od wszechświata, niosącym miłość, rozwój i możliwości, o których nawet nie śniłeś. Zaufaj temu boskiemu procesowi, wiedząc, że każdy krok jest prowadzony przez kosmiczną mądrość. Przyjmij te błogosławieństwo z wdzięcznością i radością, bo to początek nowego rozdziału pełnego światła, miłości i spełnienia. Niech to przesłanie stanie się błogosławieństwem w twoim życiu, napełniając twoje serce pokojem, miłością i wdzięcznością. Niech aniołowie nadal prowadzą twoje kroki, oświetlając każdą chwilę boskim światłem mądrości i bezwarunkowej miłości. Niech wszechświat pobłogosławi to nowe połączenie harmonią, obfitością i szczęściem, które przekracza wszelkie oczekiwania. Niech tak się stanie, dzięki łasce i miłości niebios, teraz i na zawsze. Amen.